50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Outlaw 2-5, hundreds of enemy troops are bearing down on the crash site. Estimate your position will be overrun in 90 seconds.
In formation, approaching objective. 30 seconds. Taking fire.
Kupiły?
Round one. Fight.
Hej, cześć, witajcie! Gramy sobie tutaj w Escape from Tarkov. Halo, halo, halo. Nie słuchajcie. Ślimaczek! Do kupienia chyba. Pewnie kosztuje 100 punktów.
Halo, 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 halo. Słychać, słychać?
Przy wejściu jest...
Ja wszystko O.
Halo, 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 halo.
Halo, halo. Halo. No cicho, czekaj. Halo, halo, halo.
Ała. Czekaj, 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 ja ci zobaczę.
Halo, halo, halo.
Halo, halo.
Ała.
Halo, halo.
Halo, halo, halo.
Halo, halo.
Halo.
O, słuchaj.
Halo.
Przygotować się, przygotować się.
Ej, a jak schodzisz, to schodzisz i nie wchodzisz?
To kłócasz.
A.
Dopiero jak cię klepnie, to schodzisz.
Do końca rundy.
Dwa. Nagrywa się?
Tak.
Dawaj. Tutaj, tutaj. Bierz, bierz. Dostałeś? Żyda, zaraz mu się amo skończy, pestkuj chuja.
Ale to nie do mnie tak.
Nie żyjesz.
Kurwa.
Tak? Chodźcie! Nie żyjesz? Nie żyjesz. O, ej, nie mamo, nie mamo. Tam, ej, bo jeszcze impaktersów jeszcze. No tak. Wszystkich rozwaliłem tu.
Dobra.
Dawaj do basementu, dawaj do basementu. Do basementu. Chowaj, chowaj. Dawaj, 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 dawaj. Chodź, chodź, chodź. Słyszysz mnie?
Jak już weszliście, to już jest koniec.
A. Teraz sprzedajemy itemy, co zebraliśmy z Oskarem i z Chińskim.
Dobra, team?
Brawo.
Brawo. Brawo, proszę przedmioty jakie macie.
Proszę bardzo. Proszę.
O, a drugą rękawicę już.
I I chyba tyle.
Coś jeszcze? Tak.
Ja pierdolę, wyłącz te radio i tak nie możemy z nich korzystać.
Możemy.
Nie.
Tak powiedział gościu.
Kupiły?
Nie, gościu powiedział, że każdy może.
Gościu ale najpierw...
Już?
Przygotować się.
Przygotować się.
Idziemy.
They see me rolling, they hating.
Dawaj, dawaj. Dawaj tam, dawaj tam, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tutaj startowali, tylko poszli tam.
Plecaki.
Chowaj, chowaj mnie.
Szybko. Ty masz? Ty nie masz plecaka. Świeć, świeć, świeć. Świeć. Świeć, świeć. Świeć, świeć. Świeć.
Hit!
Jeden minus. Dawid, jesteś? On tu wszedł, Dawid! Tu gdzie wejście jest, a on jest tu gdzie jest balkon.
Dostałem!
Minus. Dostałeś?
Tak?
Kurwa, nic nie widać.
Nieśmiertelnik. A nie mówisz, że mnie zabiją? Pokaż plecak. A, nie mam plecaka.
Uważaj, ja to mogę
A, ja nic nie mam,
Gdzie masz plecak?
Zapalę CD.
jak tak coś.
Nie masz plecaka?
Kurde, u góry mam.
Jak ty możesz się
Gdzie idziemy?
Dawaj, dawaj.
Ile masz lutu? Jest na LC. Co to? Nic! No nie żyjemy, wszedł tam na froncie jest. Wszedł, kurwa, masz go tutaj na froncie.
Chodźcie, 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 chodźcie! Chodźcie! To ja! To ja!
Dostałeś?
Szymon!
Dostałem!
Dobra, stój. Daj ci kartę.
Trzymaj go?
Trupy!
Trupy! Ej, ty mnie zabiłeś czy nie?
Trupy idą! Tak.
To trupy, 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 trupy!
Idą!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Jednego mam! Ty kucasz tu, tak? Tak. Trafiłem cię, tak? Tak. Dobra. To na prawo człowiek jeden.
Dostałem.
Dostałem też. Kit. Dawaj bardzo. Monika, uważaj, czekaj się, Monika! Monika, jesteś tu? Dwóch trafionych jest.
Dostałem. Kto mnie zabił?
Co?
Kto mnie zabił?
Ja.
Carson?
Tak, jak chcecie, możemy mieć rozejm. Damy wam też wyjść. Piszecie się czy nie?
Nas tu nie ma. Jestem sam.
Nie jesteś sam, bo słyszałem drugiego.
Jestem sam.
Nie jesteś sam. Daję wam szansę dogadać się. Chcecie czy nie?
Jestem sam.
Ty trzymaj tutaj.
Leżę, nie żyję. Wszyscy na schodach.
No? Dawid, szybko, bo
Róbcie plecy.
Chcieliśmy się dogadać. Mogły się dogadać. I byście się uleczył, byście poszli.
Nie ma... Nie ma nikogo.
Halo, Szymon, odbiór.
No, co tam?
No gdzie tam jesteś?
No, nie żyję. Witam.
Jednak byłeś sam.
No sam byłem.
Nie wierzyliśmy ci.
No, widzisz? I co? A wy też zginęliście? A nie, bo wy, okej, macie w plecaku.
No co ty robisz? Zobacz, umiesz tak?
Ty miałeś coś w plecaku, czy nie?
5 rzeczy.
Tu?
Nie, w tym nie.
Okej. No bo właśnie Carson się pytał, czy coś miałem, powiedziałem, że nie, bo ja nic nie zebrałem. Ty też nic nie miałeś, nie? Tu.
Nie, ja nic nie miałem.
No.